Cześć, cześć wszystkim. Dzisiaj jest ładna pogoda, super. Jadę na rowerze i chcę zrobić coś, co poleca robić Tomek z blogu Od Kelnera do Milionera. Bardzo ważny krok. Taki krok nazywa się upublicznienie swoich celów. Czyli ja mam powiedzieć, co planuję zrobić najbliższy na przykład rok. I po prostu nagram ten filmik i no, prześlę go na YouTube'a. Niech wszyscy to oglądają i niech wszyscy mogą się śmiać ze mnie. Przepraszam. Przepraszam. Możecie się śmiać ze mnie, ale no ja muszę to zrobić, jeżeli chcę po prostu osiągnąć swoje cele. Dobra, zaczynamy. Przepraszam, bo tutaj jest troszeczkę skomplikowany ruch. No i kontynuując, znaczy pierwszy cel określony, o którym mówię, to Amazon KDP. Planuję po pierwsze wydać swoje 50 pierwszych produktów w postaci jakichś tam zeszytów prostych produktów na KDP, kolorowanek. 50 produktów daję sobie na to jeszcze powiedzmy 2 tygodnie. Dalej planuję po wydaniu tych 50 produktów planuję dalej działać na KDP w okresie ile? 10 miesięcy, żeby całkiem wyszedł rok i żeby zobaczyć, czy działa w ogóle to, czy uda się coś zarobić, czy nie. Czyli tak, pierwsze, wydaję 50 produktów w ciągu 2 tygodni. Drugie to działam na KDP w ciągu roku. Postaram się działać regularnie. Codziennie byłoby super, ale widzę, że to trochę będzie ciężko, bo jeszcze studiuję. Więc postaram się przynajmniej kilka razy w tygodniu wydawać jakiś tam nowy produkt na Amazon KDP. I kolejny cel. Daję sobie miesiąc na odnalezienie pracy w branży sportu. Będę intensywnie szukał pracy w zdrofitach, w różnych klubach sportowych, żeby znaleźć pracę jako instruktor z boksu albo kickboxingu, albo po prostu instruktor z przygotowania motorycznego. Daję sobie miesiąc i chcę znaleźć pracę w branży sportowej, bo już mnie tak naprawdę wkurza i wkurwia pracować na takich różnych pracach, bo ja pracowałem od kilku lat, jak budowa, jak Magazyny, jak zakłady produkcyjne, praca z metalem, drewnem i tak dalej. Wystarczy, to nie dla mnie, dziękuję bardzo. Chcę znaleźć wreszcie pracę, bo mam za sobą już 7. rok studiowania na AWF-ie, czyli na Białorusi skończyłem i tutaj jeszcze studiuję, skończę, wkrótce zostanę magistrem. No i daję sobie na to miesiąc. Jak nie, to przetrwam jakoś na innej pracy do ukończenia AWF-u i później będzie mi łatwiej, tak myślę, z dyplomem polskim już znaleźć pracę. W tej strefie pójdę do szkoły albo do technikum, liceum i tak dalej. Dobra, to są konkrety na temat pracy KDP. Dalej konkrety. Kurde, no to już za dużo chyba celów będzie, ale alternatywą znalezieniu pracy w branży sportowej jest prowadzenie treningów personalnych, czyli może tak być, że na przykład ktoś się zgłosi do mnie i ja będę prowadził, bo ja uprawiam już kickboxing od 10 lat. Mogę dobrze wytrenować kogoś, kto chce, albo ktoś chce schudnąć, albo ktoś chce nabrać pewności siebie i tak dalej. Więc drugi mój cel, że ja będę prowadził swojego bloga, kanała na YouTubie poświęconego samorozwoju, sportu i biznesu online. I to ja będę robił cały czas, też w przeciągu roku. Zobaczymy, co wyjdzie z tego. Konkrety, konkretne cele. Tak, dobrze. Na razie to wszystko. No i oczywiście, że będę trenował, żeby trzymać się w formie, bo ja lubię ten sport. Dobra, dziękuję wszystkim i do widzenia.